Często do nas mówi ktoś, popatrz, komu dajesz dłoń, na najgorsze gotów bądź była. Byłeś silny, ja już mniej, zapatrzona w piękny sen, nie zdążyłam wstać, bo dalej śniła. A ty, gdy powinniśmy powstrzymać ten mur, tak po prostu odchodzisz, stój, albo i ci wszystkim mów dziś jak ja. Jak ja cię kochałam i jak dziś umieram, jak byłam szczęśliwa, szczęśliwa do teraz. Krzycz stojąc na dachu, zapisz to na niebie, poniż mnie raz jeszcze, wszystkim chcesz powiedzieć, że to nie było to, to nie było to, to nie było to, to nie było to. Miłość się nie kończy dziś, nie odchodzi, kiedy chcesz. Zdrada boli, nie mów nic więcej, wiesz, że byłeś wszystkim tym, co mam. Chciałam w tej iluzji trwać, zrobić ten nasz domek z kart jeszcze. A ty, gdy powinniśmy powstrzymać ten mur, tak po prostu odchodzisz, stój, albo i ci wszystkim mów dziś jak ja. Jak ja cię kochałam i jak dziś umieram, jak byłam szczęśliwa, szczęśliwa do teraz. Krzycz stojąc na dachu, zapisz to na niebie, poniż mnie raz jeszcze, wszystkim chcesz powiedzieć, że to nie było to, to nie było to, to nie było to, to nie było to. Często do nas mówi ktoś, popatrz, komu dajesz dłoń, na najgorsze gotów bądź była. Jak ja cię kochałam i jak dziś umieram, jak byłam szczęśliwa, szczęśliwa do teraz. Krzycz stojąc na dachu, zapisz to na niebie, poniż mnie raz jeszcze, wszystkim chcesz powiedzieć, że to nie było to, to nie było to, to nie było to, to nie było to.